Przyjechało do nas z 350 uczniów z różnych szkół.
Z wielu względów warto wybrać naszą szkołę. Przede wszystkim dlatego, że oprócz samej nauki, bo wiadomo, że nauka jest najważniejsza, przygotowania do matury, nasza szkoła oferuje coś dodatkowo. A to coś to przede wszystkim dodatkowe zajęcia dla młodzieży, współpraca z wieloma instytucjami i osobami spoza szkoły, które pozwalają na to, że młodzież u nas nie tylko się uczy, nie tylko przygotowuje się do matury, ale też może rozwijać w bardzo wielu dziedzinach swoje pasje.
Będziemy wykonywać również doświadczenia na działanie mięśni i ścięgien na przykładzie kurzych łapek i świńskiego serca.
Trzeba teraz dopasować do tego modelu sześcianu odpowiednią siatkę sześcianu.
Wielkim atutem naszej szkoły są przede wszystkim uczniowie i nauczyciele. Ta atmosfera, którą tworzymy tutaj, jest właśnie taka dość wyjątkowa.
Osad, który się tutaj wytrącił, to jest jodek ołowiu. Jego żółta kanarkowa barwa pochodzi od obecności jonów jodu.
Trzeba się nauczyć wyłączenia się, nie, ze świata zewnętrznego.
Klasy mundurowe w dniu dzisiejszym to klasy, w których kształcą się uczniowie, którzy mogą później być i brać udział w różnego rodzaju przedsięwzięciach w cywilu.
Gazeta Kontrastu prowadziła takie badania. Wyszło, że jest więcej atutów w naszej szkole niż rzeczy, które można powiedzieć negatywnych. Jest to dla mnie naprawdę bardzo cenna wskazówka. Czytając ten materiał, artykuł, no byłam dumna, bo to tak naprawdę najważniejsze to, jak postrzegają nas uczniowie.
Warsztaty filmowe odbyły się w Kaliszu Pomorskim, w liceum. Udało się je zorganizować dzięki temu, że biblioteka w Drawsku Pomorskim zaprosiła nas do projektu.
Zdobyliśmy nowe doświadczenie o filmowaniu. Zrobiliśmy materiał o dniach otwartych, nagraliśmy reportaż, newsa.
Kamera poszła. Jedziemy.
Dzień dobry, chciałam zadać panu kilka pytań.
Dzień dobry.
O, <laughs> jaki stres.
Poszła.
Nie poszła, bo jest za jasno.
No cóż. Nie, to jest złe pytanie, nie wiem. Ja, no.
Nazywam się Maciej Rydzewski i jestem dyrektorem Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Kaliszu Pomorskim. No i zapraszam wszystkich chętnych do nauki w naszej szkole. Dziękuję bardzo.